Ja dzwonię w sprawie ogłoszenia, no to miałem do pani oddzwonić.
Witam, witam, witam.
Wie pani, co ja mam takie pytanie. Pani tutaj chodzi o taką dłuższą współpracę, czy raczej dorywczą?
Znaczy o dłuższą współpracę, ale dorywczo, dokładnie, bo mnie interesuje, żeby mieć taką panią gdzieś z okolic Ursusa na wypadek choroby dziecka.
Mhm.
A powiem tak, no dziecko zaczęło chodzić do żłobka i średnio 2 tygodnie w miesiącu niestety jest chora w domu.
No tak, bo to zarazki, wszystko to tam jest...
Tak, tak to wygląda, tak, zaraz pójdzie do przedszkola i aparat się to samo rozpocznie. Więc na takie sytuacje potrzebuję kogoś i właśnie tak jak napisałam, najlepiej z okolic, żeby przede wszystkim ta osoba nie traciła też czasu na dojazdy, tak?
No tak, rozumiem. A to u pani w domu?
Proszę powiedzieć, czy pani jest z Ursusa? Przepraszam?
To u pani w domu, czy ja po prostu miałem brać dziecko do siebie? Tak, z Ursusa jestem.
U nas w domu, tak, u nas w domu i oczywiście ja tutaj jak przyjedzie pani, to ja śniadanie, obiad zostawiam, ewentualnie tylko do podgrzania i dla pani, i dla dziecka, więc proszę ewentualnie ze sobą nic nie brać, to już jest w moim zakresie, tak?
Mhm. Aha, dobrze, jeszcze jakaś umowa, czy po prostu tak?
A to jak pani wygodniej, jak pani wygodniej. Ja mogę spisać z panią jakąś umowę, natomiast nie, jeżeli chodzi o jakieś zatrudnienie z opłacaniem ZUS-ów i tak dalej, to nie.
Mhm. Aha, no nie, no jak najbardziej na rękę.
To nie mam żadnej działalności, więc nie, a poza tym no to już jeszcze odchodziły podatki, więc to już w ogóle jest śmieszne.
Mhm. I jakie wynagrodzenie pani oferuje?
Tak. Słucham?
Jakie wynagrodzenie pani oferuje?
Tak jak napisałam w ogłoszeniu, to jest 50 zł dniówki.
Aha, i za ile godzin?
No między 8 a maksymalnie do 9, bo to zależy od korków. Ja się będę śpieszyć, żeby jak najszybciej wrócić.
Mhm.
Czy jest pani zainteresowana takową współpracą?
Aha, no to... Tak, oczywiście, tylko wie pani co, czemu ta stawka taka niska?
No ja już pani powiem, ja to bym chciała dać i 200 zł dniówki, natomiast no, dla mnie jest to kwota niestety nie do przeskoczenia, tak? Ja jestem samotną matką, która zarabia 2000 zł, więc nie mogę sobie na więcej pozwolić, tak?
No. No tak, no to pani szuka nie pracownika, tylko niewolnika.
Bo jednak jest kwota dosyć ciężka. No może niekoniecznie, tak?
Bo za 45-50 zł no to ciężko pani wyżyje.
Może niekoniecznie.
Wątpię.
No to no się okaże, tak? No ja napisałam, na ile mnie tak nie będę ludzi okłamywać, nie dogadam się z kimś za wyższą stawkę, jeżeli będę wiedziała, że nie jestem w stanie zapłacić, tak?
No dokładnie, no ale no taka stawka, wie pani co, to nie, to lepiej szukać, nie wiem, pomocy w rodzinie.
Napisałam w ogłoszeniu otwarte.
Wątpię, żeby ktoś się taką zgodził.
No dobrze, ja rozumiem, że pani nie jest zainteresowana, tak?
Nie jestem, no.
Dobrze. Dobrze, dziękuję.
Pozdrawiam, życzę powodzenia i zero pogardy dla takich osób, niestety.